To siedzi Kasia, siedzi Paweł.
Tam.
Co nie, chłopaki tu, dżentelmeny dwa. Szczęśliwa rodzinka. Kasiu, co się to dzisiaj u was wydarzyło?
Super dzień, przeszczęśliwy, nigdy bym się nie spodziewała, że coś takiego będzie, a tu marzenie się spełniło. Super.
Ale jakie marzenie?
Dostałam Opelka z firmy LR.
Mhm.
Jeszcze jestem przeszczęśliwa.
A za co ten LR-ek jest?
Za pracę, za moją pracę.
Za twoją pracę.
Tak.
Nowiutki.
Tak, nowiutki.
Ile masz kilometrów przejechane?
2 kilometry.
2 kilometry.
2 kilometry.
Tak, nowiutki.
Ganz neue.
Gańznoje, tak?
Pachnie nowością. Super, po prostu super.
No, ja mam nadzieję tylko, że zazdrość sąsiadów nie weźmie, bo każdy może to zrobić, jak uważasz?
Tak, każdy. Każdy i trzeba próbować, bo po prostu duże, bardzo duże są możliwości i trzeba chcieć.
Możliwości są duże.
Nie, słuchaj, bo ja tak słyszałem, że LR to tylko jakieś odchudzanie.
Nieprawda.
Nie? To co to w ogóle jest ten LR?
LR jest to po prostu, trzeba pracować. Po prostu pracować, trzeba próbować coś innego, nie tylko odchudzanie, nie.
Chcieć coś innego.
A jest to ciężka praca?
Nie, właśnie, że nie.
Na kawę można wszędzie jechać.
Tak, na kawę
Nowym samochodem.
Na kawę zawsze może, tak?
można, tak, tak, na kawę można.
Nowym samochodem. Paweł, co ty możesz powiedzieć o swojej żoneczce? Jak ona się sprawdza w tym biznesie?
Bardzo dobrze.
Teraz jest rzadko w domu, czy trochę częściej? Jak to w ogóle wygląda?
Właśnie, że cały czas jest w domu.
Cały czas jest w domu, czyli może...
Cały czas jest w domu. Na kawę można jechać do rodziny, do znajomych, pokazać, na czym to polega.
Na czym to polega? Dokładnie, bo niektórzy mają jakieś tam swoje wymyślone rzeczy, czym to jest LR, a faktycznie nie wiedzą, o czym mówią.
Dokładnie.
Warto to sprawdzić i warto docenić. Fajnie, ja jeszcze zapytam się, czy chłopaki są zadowoleni.
Bardzo. Bardzo.
Bardzo, ale bardzo, jak bardzo?
Tak bardzo, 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 bardzo.
Fajnie, mogliście dzisiaj nie iść do szkoły, co nie? To też fajnie.
Tak. Ja miałem dyktando, a nie miałem.
Miałeś mieć dyktando i nie będziesz miał, fajnie.
Nawet dyrektora widziałeś, tak?
Nawet dyrektora widział po drodze na autostradzie. A powiedz mi tak, podoba ci się ten samochód w ogóle?
Bardzo, bardzo całej siły.
A mama teraz jest bardziej nerwowa, czy mniej nerwowa, jak pracuje w tej pracy?
Mniej.
Mniej, jest zadowolona, tak?
Tak.
Super. Super. A wy jakie produkty bierzecie z firmy LR? Co zażywacie na przykład?
Colostrum, Midmaster.
Pro 12.
Colostrum Pro 12.
Midmaster.
O, fajnie.
I
I tyle. Celesens. O, super. No i słuchajcie, kochani, da się. Także Kasia, jeszcze takie ostatnie pytanie na koniec. Gdzie pierwszy pojedziecie tym autem?
Do domu.
Do domu? Co, rodzinie pokazać?
Tak.
Mam nadzieję, że teściowa uwierzy, że to twój.
No właśnie. Ja jeszcze nie wierzę, bo aż po prostu tak.
Ty jeszcze nie wierzysz.
Marzenie, które naprawdę jest niesamowite.
Fajnie.
Po prostu jestem w takim szoku, że <laughs> zatykam je tutaj.
Fajnie. To ja już was nie będę męczył. Miejcie szerokości. Kasiu, co byś jeszcze tak na koniec powiedziała nowym osobom, które by chciały dołączyć do twojego zespołu, bo tworzysz swój zespół, swój team, swoich przyjaciół, pokazujesz im możliwości współpracy z firmą LR. Co byś im chciała powiedzieć?
Także nie bójcie się niczego, porozmawiajcie ze mną, ja wam wszystko to przedstawię tak jak trzeba i wszystkiego trzeba spróbować. Nie ma się czego bać, trzeba po prostu spełniać swoje marzenie, bo to jest ważne, to jest ważne, to jest prawdziwe.
Firma w pełni legalna, w 100%.
Tak, tak, dokładnie, to jest to.
Dokładnie. Super, kochani. Dziękuję szerokości. Jedźcie, pa!